Hej, cześć, z tej strony Xen. Witam was już, w, mam nadzieję, w ostatniej części, znaczy w ostatnim odcinku FNAFa trzy. Przechodzimy piątą noc, więc lecimy. Oj, jest ciężka ta noc, ale mam nadzieję, że przejdziemy ją w miarę szybko i będziemy mogli zająć się czwartą częścią. Dobra, gdzie ty jesteś znowu? Cholerny. I znowu go nie widzę. <laughs> Albo się umie ukrywać, albo nie wiem. O! I... O, jest, dobra. Już wszystko wiem. Znaczy, wszystko wiem. Co? Dobra, czekać. O, dobra. Właśnie o to mi chodziło. No pewnie audio... Czyli audio się niszczy po dwóch razach? Uży... Znaczy po dwóch użyciach. Ja tej. Przerąbane. O, dobra. Gdzie jesteś?
Hello?
Hello? Tu go nie ma. Tu jest, o, widzicie? Dobra. Czyli tutaj bym chciał, żeby poszedł.
Hello?
Znowu ten dźwięk. <laughs> Co, Freddy idzie, czy kto? Ventilation error. Szybko. Żeby mi nie wszedł do wentów. No nie piszcz. Dobra. Ty, no to jest cholerny żart. To jest cholerny żart. Co to ma być tej? Nie mogę w ogóle zajrzeć na kamery. On mi zaraz tu przyjdzie. Dwa, trzy, cztery. Nigdzie go nie widzę. Znowu wideo error, świetnie. Nie, audio. Ja pierniczę, no ile errorów. Co to jest za gówniany run? Tu go nie ma, tu też. Jest, siema. Czwarta, piąta. Szybko. Przyjdziesz tutaj? Hello? <laughs> Wideo error. Spadaj z tymi errorami, gnoje, no. Cholerne pajace. <gasps> Dobra. Już podskoczyłem aż ze strachu, ale dobra, przeżyję. Fajnie, znowu error. Ty, te errory cały czas są. Ja nie rozumiem czemu. O, ventilation. O, świetnie. Jeszcze kamera niech się zrobi teraz.
No nie! O w dupę, o w dupę. No to koniec. O, jeszcze się ma, Foxy. Czemu się nie ten? Czemu nie dostałem od niego? No. <laughs> Powiedzcie mi, co to był za run? Kogoś powaliło? Czy nie? Kogoś powaliło po prostu. Same errory? Czy to nie jest szósta noc? Dobra, gdzie ty jesteś? Tu cię nie ma, tu cię nie ma. O, jesteś, siema. Ale rymuje. <laughs> Dobra, jest. Walimy tutaj jeszcze high. I idziemy naprawiać. Dobra. Oj, ciężko będzie. Coś czuję, że jutro zaczniemy czwórkę, a piątą noc na live po prostu jakoś przejdziemy. Bo bardzo bym chciał już piątkę nagrywać. Znaczy czwórkę. Wideo error. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. No, o, jesteś, siema. Audio. Przyjdziesz tutaj? W ogóle to sobie zamkniemy. Audio error, szybko. O, siem, Jezus Maria. Chamstwo. Dalej, dalej. Cholerny Foxy, no. O, siema. Tu jesteś cały czas? Chodź tutaj. Przyjdziesz? No nie przyjdziesz, no. Tu poszedł pewnie, nie? No. Mogę sobie spokojnie popatrzeć na kamery. Ech. No i gdzie on jest? Halo? Pierwsza jem. Druga jem w sumie. Oh. No cztery godziny muszę jeszcze przeżyć. <laughs> To nie wiem, czy to zrobię. Nikogo nie ma. Okej. Za sekundę pewnie ktoś będzie. Co jest? A, Chica, kurde, pierwszy raz Chica mi wyskoczyła tej.
Ale widzieliście na tym... Na tej maszynie do grania był... Była twarz tego. W Balloon Boya chyba. <gasps> Koniec, przegrałem. <laughs> Widzieliście to? Jak się tepnął. Z praktycznie z połowy pokoju nagle się znalazł przy mnie i od razu poleciał mnie zabić. Świetnie. Nie, ta noc jest powalona. A najbardziej frustruje to, że za bardzo kontroli nie mam nad tym, co tu się dzieje. W dwójce miałem totalną praktycznie kontrolę, wiedziałem, co robię, jeśli coś zrobiłem, to wiedziałem, że zrobiłem źle. I po prostu... I po prostu wiedziałem, jak to naprawić mniej więcej, a tutaj nie mam za cholerę kontroli, nie wiem, co zrobić, żeby to ogarnąć. Audio tutaj walniemy. Okej. Dawać, dawać. Próbujemy. No, dalej, dalej. Dobra, gdzie on jest? Tu jest? Dobrze widziałem? Jest tutaj, dobra. Audio szybko. A tutaj za cholerę nie. A tu jest, dobra. Jezu, ale go słabo widać. Dwójka, trójka, czwór... O nie! Dobra, to koniec. Dalej, dalej, dalej. Koniec, przegrałem. Jest w jedynce, nie? No, siema, jeszcze ty. Hi. Dobra, reboot all robię i ginę. <laughs> O, kurde. Co tu się dzieje, no? Taka powalona noc. Jezuniu. Dobra. O, przechodzimy. Ostatnia próba, czy nie? Damy sobie jeszcze dwie próby może, max. Jak nie, no to mówię, na streamku przejdziemy. A zajmiemy się dużo straszniejszą częścią, czyli czwartą.
Ty, gdzie on poszedł? Ty no, ja naprawdę nie wiem. No, w ogóle fajnie. Reboot all, może jeszcze wentylacja wejdzie. Dawaj, ventilation error, tak, tak od razu, żeby nie było. Będzie? Chyba nie. Okej. Tu go nie ma, tu go nie ma. Jest, dobra, widzę. Jest, widzicie? Tutaj jest, dobra. Teraz tutaj bym chciał, żebyś był. Okej. Na razie spokojnie, ale później się zawsze robi horror od razu. O właśnie. Tutaj chodź, proszę. Video error. Nie, ale w tym pierwszym podejściu te errory to w ogóle był totalny żart. Non stop jakiś. Jakoś się dziwnie nakładały.
Hello.
Przejdziesz? Jest, przeszedł, dobra. Uh. W końcu. Dobra, audio jest. O nie, wenty, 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 siema. Error akurat? No to przegrałem. O! Ale wyczuli tej, ten moment errora na wentyle. Nie no. Co, gdzie on jest teraz? Wenty, cały czas wenty. Jest, dobra. A, dobra. To spokojnie.
Hi.
Nie wiem, jak on nie przeszedł przez te wenty wtedy. To jest <laughs> totalne, totalne szczęście. O, siema, dobra, tutaj chodź. Druga M. Mam nadzieję, że przejdziemy. Byłbym dumny z siebie. Eee. Dobra.
Hi.
Chodź tutaj. O, jest, dobra, przyszedł, siema.
Hello.
Dobra. Szybko, trzecia M. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, proszę.
Co? Od razu ventilation error, wszystko. Nie wchodź do wentów. Wszedł do wentów, wszedł do wentów, wszedł do wentów. No nie. Gdzie jesteś, gnoju? Nie macie. A? Ty. Gdzie on jest? To jak on wszedł do wentów? A tu jesteś, dobra. Kurde, nie widziałem go. A, nie ma re... reboota? Okej. Video error. Dobra, dobra, czwarta A M. Czwarta A M, ludzie! Szybko audio w niego, tutaj lecimy. Oczywiście wenty wszedł. Dobra, dobra. Szybko. No dalej. <gasps> Jezu. Kurde, zawsze mnie to przerazi. Straszne w cholerę. Nie no, wszedł do wentów. To co jest? O, jest wenty, dobra. Siema. Jak tam? Zamknięte. <gasps> Nie jest zamknięte, nie jest zamknięte, nie jest zamknięte, nie jest zamknięte. Piąta A M. Nie! Szybko! Dobra, siema, siema. Jesteś tutaj. Piąta A M. Gnoju, zostań tam. Zostań tam. We, wi-, wideo? Nie. Yy, do wentów wszedł, więc nie, nie muszę jeszcze robić audio. Piąta A M, ludzie! Piąta A M! Ty, gdzie on jest? Tu jesteś, dobra. Audio szybko tutaj. Dawaj, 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 dawaj. Jesteś tutaj, dobra. Xen, uspokój się, Xen, uspokój się. O. I teraz ciach, dobra. Ciach i reboot all. Dobra, na spokojnie. Jest! Przyszliśmy! Jest! Jest! Dobrze. Możemy z czystym sumieniem jutro zaczynać czwartą część. Nie no. O, jeszcze. O kurde. O. Teraz małym dzieciaczkiem gramy. Z tego co wi-, wiem, tutaj taka historia była, że właśnie Purple Guy zabił dzieci, pochował je w animatronikach. To są dusze teraz tych dzieci. <gasps> Jezu, się wystraszyłem. A, i teraz my go gonimy. Okej. Chodź tu. Gnoju jeden. Czemu nas zabiłeś?
Chodź tu. A i to on w tym animatroniku jest, tak? Czy jak? Aha! Czyli kostium go zabił i jego ciało jest w środku, tak? O kurde. No, tego bym się nie spodziewał. Okej, okej. Bad ending to jest. No ale te inne endingi to już będziemy robić na streamkach, bo to już przesada czasami jest, to jest tak trudne. Ale dobrze. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się jutro w czwartej części już, chyba najstraszniejszej, która jest. No. O Jezu, dobra, Nightmare już tu widzę. A przejdźmy sobie ekstra. Co to jest ekstra? A, jak animatroniki wyglądają, okej. Foxy, Balloon Boy, Phantom Chica, Phantom Freddy. Phantom Freddy nawet fajnie wygląda. Szkoda, że go tak mało było w tej grze. On tylko właściwie chodził sobie za szybą, można było go ignorować, ale ta pacynka. O Jezu. Minigames, jumpscares, cheats, okej. Czyli pewnie na Nightmare'ze to wszystko się odblokowuje. Dobrze, jestem dumny z siebie, przeszedłem w końcu. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia. Pa, pa!